To jest Odyn. Odyn ma 2 lata, trafił do nas jakieś pół roku temu. Został odebrany interwencyjnie przez Stowarzyszenie Szansa, bo był w złych warunkach, źle był traktowany. No i tak sobie u nas na razie jest. Jest taki no, bardzo energiczny. Jest to młody psiak w końcu, Odynek. No i co można o nim powiedzieć? No jest energiczny, uwielbia spacery, nadaje się na takie stróżowanie na podwórko. Z pieskami dogaduje się średnio, raczej jest taki dominujący, ale z suczkami raczej tak. No chyba że chodzi o jedzenie, raczej nadawałby się jako taki jedynaczek do pieszczenia i spacerowania niż do większej grupy psów. Jest wykastrowany, tak? Wszystkie nasze zwierzaczki wychodzące ze schroniska są kastrowane i sterylizowane. Chyba że to jest szczeniaczek, no to w późniejszym czasie wymagamy w umowie adopcyjnej tego właśnie, żeby taki zabieg był zrobiony. No i co? Odynek no jest taki do pieszczenia, do kochania. Nadaje się do dzieci raczej takich starszych, około 14 lat, takich, które już wiedzą, jak się obsługiwać z pieskiem, bo wiadomo, małe dzieciaczki gdzieś tam mogą go pociągnąć czy coś, wiadomo, nie każdy piesek to lubi, dlatego też no, wypadałoby, żeby jednak młodzież mieszkała z Odynem.